Jak w każdą sobotę RefoNews, Chrześcijańskie Centrum Informacji. Na skrót wydarzeń z tygodnia zaprasza Piotr Osiński.
Sobota, piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszamy na kolejny odcinek RefoNews. Studentka położnictwa w Nottingham University w Wielkiej Brytanii, która została zawieszona za prowadzenie działalności pro-life, otrzymała przeprosiny i rekompensatę. O sytuacji Julii Rynkiewicz pisał dziennik The Telegraph. Dwudziestopięciolatka została zawieszona po tym, jak podczas imprezy dla nowych studentów przygotowała stoisko obrońców życia. Szkoła pani Rynkiewicz zakwestionowała jej zdolność do wykonywania zawodu położnika. Śledztwo prowadzone przez szkołę w sprawie Julii Rynkiewicz nie przyniosło żadnych rezultatów i zakończyło się oddaleniem stawianych jej zarzutów. W wyniku postępowania szkoły Julia Rynkiewicz straciła rok studiów. W odpowiedzi na jej skargę uczelnia zawarła z panią Rynkiewicz ugodę, która zakłada przeprosiny oraz wypłatę odszkodowania. Życie w zawieszeniu z powodu niesprawiedliwego śledztwa było naprawdę trudne psychicznie i emocjonalnie. Ugoda wskazuje, że uniwersytet potraktował mnie źle i choć jestem szczęśliwa, że mogę studiować dalej, mam nadzieję, że oznacza to także, iż żaden inny student nie będzie musiał doświadczać tego, co ja, powiedziała Rynkiewicz. Refo T V dla najmłodszych. Kanał Refo T V zaprasza do nowego programu przeznaczonego dla naszych milusińskich. Program Refo dla dzieci ma za zadanie docierać z ewangelicznym przesłaniem do najmłodszych odbiorców, prezentując im w przystępnej formie prawdy Biblii. Badania prenatalne doprowadziły do tego, że większość kobiet w Danii po zdiagnozowaniu zespołu Downa u ich nienarodzonych dzieci dokonała aborcji. Liczba dzieci urodzonych z zespołem Downa spadła w ubiegłym roku do osiemnastu. Michelle Whitten, prezes i dyrektor generalny Global Down Syndrome Foundation, powiedziała, że problemem nie są darmowe badania, jest to raczej światowy sposób myślenia, który traktuje ludzi jak zwierzęta. Whitten zwróciła uwagę, że Stany Zjednoczone niewiele dzielą się swoją historią eugeniki. Stany Zjednoczone, mówi, były prekursorem wczesnej eugeniki. To tutaj nastąpiło spore ożywienie ruchu eugenicznego. Wielu ludzi nie zna tej przeszłości, a jest ona trochę jak Holokaust. Ale jeśli przestaniesz o tym mówić, to może się powtórzyć. Na początku dwudziestego wieku ponad dwadzieścia cztery stany U S A przyjęły prawa sterylizacyjne pod wpływem ruchu eugenicznego.
Sterylizacja była wymuszona między innymi na osobach niepełnosprawnych, chorych psychicznie i kolorowych. Wysiłki te częściowo zainspirowały Adolfa Hitlera i nazistów, którzy byli odpowiedzialni za ludobójstwo sześciu milionów Żydów. Jak donosi raport, obecnie w Danii rząd oferuje opiekę zdrowotną dla dzieci z zespołem Downa i nie jest zbyt wrogo nastawiony do osób niepełnosprawnych. Jednak po tym, jak w dwa tysiące czwartym roku ten kraj zaczął oferować bezpłatne badania prenatalne wszystkim kobietom, odsetek dzieci urodzonych z zespołem Downa bardzo się obniżył. Duńska Narodowa Rada Zdrowia donosi, że spośród wszystkich ciężarnych kobiet, u których stwierdzono zaburzenia chromosomatyczne ich nienarodzonych dzieci, aż dziewięćdziesiąt pięć procent decyduje się na aborcję. Dziesiątki tysięcy osób wzięły udział w protestach w Hiszpanii przeciw reformie edukacji, zakładającej między innymi wprowadzenie permisywnej edukacji seksualnej już dla sześcioletnich dzieci i wyposażenie ich w wiedzę na temat różnorodności seksualnej. Hiszpanie opowiadają się przeciw odebraniu rodzicom prawa do decydowania o programie nauki w szkołach, nazywając to indoktrynacją dzieci. Podczas zajęć w szkole podstawowej uczniowie muszą poznać i ocenić ludzki wymiar seksualności w całej swojej różnorodności. Czytamy w projekcie ustawy Kalea, nazwanej tak od imienia hiszpańskiej minister edukacji. Ustawę w obecnym kształcie przegłosował Kongres Deputowanych, czyli niższa izba parlamentu. Ustawę przyjęto głosami większości parlamentarnej, na którą składa się rządząca partia socjalistyczna oraz ich koalicjanci. Jako kanał staramy się przedstawiać jak najlepsze treści chrześcijańskie. Jeśli podoba Wam się to, co robimy i chcecie wesprzeć rozwój tego kanału, to obecnie jest organizowana zbiórka na potrzebny sprzęt, aby publikowane treści były coraz lepszej jakości. Zbiórka organizowana jest na stronie zrzutka kropka p l. Link do zbiórki znajduje się w opisie filmu. Wszystkim, którzy chcą nas wesprzeć w tym projekcie, serdecznie dziękujemy. Na tym kończymy dzisiejsze RefoNews. Zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.